I always loved music.
Zawsze kochałem muzykę.
I knew that whatever I wanted to do later in life, I wanted to do something creative.
Wiedziałem, że chciałbym kiedyś robić coś kreatywnego.
I was just working, sending my stuff out.
Rozsyłałem moje kawałki.
In such a small
Rozwalił system w tak krótkim czasie.
When there's so many people that come here for just you, it was incredible.
Gdy tak wielu ludzi przyszło tylko dla ciebie, masz uczucie, że to nierealne.
It doesn't feel real.
It must have been Levels the first time I heard Avicii.
O Aviciim usłyszałem chyba dzięki Levels.
And I had that feeling that I get when I really love something.
Miałem to uczucie, gdy słyszę coś, co bardzo mi się podoba.
We got these opportunities that we'd never been presented with before.
Pojawiały się okazje, które wcześniej się nam nie przydarzały.
Ultra Week is coming, and Tim said, I'm headlining the whole thing and we're gonna have a live band.
Zbliża się Ultra Week. Tim mówi, nagłośnij wszystko, zagramy z zespołem.
I'm listening in my ear for the cue.
Czekam na sygnał.
Tick, tick, tick.
And then he breaks it down.
Wtedy wszystko wyciszył.
And I felt like something is wrong.
Czułem, że coś jest nie tak. Ludzie buczeli.
People were booing.
He was really broken about it.
Załamał się.
I knew that the touring was really having a toll.
Ta trasa bardzo go wymęczyła.
I was running after some idea of happiness that wasn't my own.
Uganiałem się za cudzą ideą szczęścia. Nie podobało mi się bycie personą.
I didn't like being a persona.
As an artist, you have to start looking at yourself as a character.
Jako artysta musisz zacząć postrzegać się w roli postaci.
And the line between Tim and Avicii were blurred.
Granica między Timem a Aviciim się zatarła.
If someone would ask you, what's your story?
Gdyby ktoś cię spytał, kim jesteś, co byś odpowiedział?
Who are you? What would be the answer?
I'm Tim.
Jestem Tim.